Sanktuarium Epidauros zyskał powszechną sławę i uznanie za punkt wyjścia medycyny. Uważa się ponad 200 starożytnych śródziemnomorskich uzdrowisk. Asklepia zostało założone przy wsparciu sanktuarium w Epidauros. W ostatniej fazie swojego rozkwitu w okresie rzymskim sanktuarium zajmowało powierzchnię około 250 tysięcy metrów kwadratowych i składało się z 60 budynków i urządzeń, wzniesionych w różnych okresach od czasów archaicznych po rzymskie.
A więc teraz znajdujemy się tutaj w pierwszym, właśnie północno-wschodniej stronie, tak, jak się nie mylę. Tutaj właśnie zaczynało się jakby cały ten ośrodek, który można by nazwać w obecnych czasach szpitalem. Tutaj właśnie były pokoje na 160 osób, tak?
Nie, 160 pokoi.
160 pokoi było. Właśnie tutaj była obsługa
Tu się odpoczywało.
i tu się leczyło, bo to tutaj właśnie u Asklepiosa najważniejsze było, przyjeżdżali ludzie chorzy i po prostu tutaj się znajdowali.
A był to duży ośrodek, bo ponad 5822 metry kwadratowe, więc olbrzymi i na pewno był tu świetny spokój.
No, Katagogio się nazywa to miejsce. Idziemy dalej, zobaczycie dalej świątynię właśnie Asklepiosa, sanktuarium i opowiemy o tej właśnie tutaj, o tym właśnie miejscu.
A jeśli było tu tak cicho jak kiedyś, to przecudnie, bo w tej chwili ptaki, słońce, drzewa, no coś wspaniałego.
Tu
Tu się odpoczywa.
się szło leczyć. Tam właśnie w późniejszym czasie odbywały się tak samo uzdrowienia.
Ale jesteśmy teraz dokładnie właśnie na miejscu. Zobaczmy, gdzie stał tak jakby potężny hotel. Teraz to się nazywa w obecnych czasach szpital. I tutaj przybywali różni ludzie, aby zostać uzdrowieni. Tutaj było naprawdę dużo miejsca dla wszystkich chorych i potrzebujących pozdrowienia w tym sanktuarium wcześniejszym. Nic, idziemy dalej, oprowadzimy was po tych sanktuariach. Zobaczcie, tutaj prawdziwa greczynka.
Właśnie w tym miejscu było centrum uzdrowień. A nie ma co się dziwić, bo tu jest cisza, spokój i wszystkie nerwy były uspokojone.
No właśnie. No nie tylko nerwy, ale tak samo kogoś bolała noga czy głowa i został uzdrowiony. I nerka, i wątroba. <laughs>
No zależy, co tam kto miał.
I nerki, i wątroby bolały ludzi, ale zobaczmy, i tak samo się odbywały tutaj, można powiedzieć, operacje, bo są i pierwsze narzędzia chirurgiczne w tym tutaj muzeum.
Nożyki.
Nożyki, pincety.
Oj, masakra.
Idziemy, opowiemy wam tam dalej właśnie o tych sanktuarium. Właściwie Asklepiosa. Pierwszy lekarz na świecie, wybitny. W Epidauros od IV wieku przed naszą erą do IV wieku naszej ery istniało najsłynniejsze sanktuarium Asklepiosa. Wyobraźmy sobie, że to jesteśmy właśnie w tym pięknym miejscu teraz. Zobaczcie, mimo wszystko tylu tysięcy lat, niektóre tutaj się bardzo ładnie zachowały fragmenty tego uzdrowiska. Tu teraz Wioletka właśnie zbliżyła się do któregoś sanktuarium.
Zabieg polegał na tym, że pacjent leżał w przestrzeni, podczas której widział Boga we śnie, albo został uzdrowiony przez jego cudowną interwencję, albo usłyszał, co ma zrobić, aby zostać uzdrowionym.
Leczenie opierało się na przekonaniu starożytnych, że każda ludzka choroba ma podłoże psychosomatyczne, a siłę przywracania zdrowia należy czerpać z własnego świata wewnętrznego pacjenta. W konsekwencji lekarze kapłani dążyli do obudzenia w pacjentach tej wewnętrznej siły, która przywróciłaby równowagę duszy i ciała. Chociaż tego rodzaju koncepcja doprowadziła do uprzedzeń, jasne jest, że położyła podwaliny pod medycynę naukową i udowodniła znaczenie czynników psychosomatycznych dla zdrowia człowieka.
A tu właśnie zbliżamy się, jak to zawsze bywa w każdym miejscu i tak samo w uzdrowiskach są po prostu jadalnie. I tutaj mamy właśnie świetny przykład takiej jadalni, zobaczmy. Czyli tutaj pozostałości jest pięknego budynku, który wyglądał tak bardzo okazale, pięknie. Zobaczmy tutaj na zdjęciu. Teraz pozostało z niego niewiele, ale to tutaj to właśnie było takie najzwyklejsze w świecie, można by powiedzieć, estratorgio po grecku, a po polsku nazywa się tą restaurację. Tutaj oczywiście wszyscy pacjenci leczący się mogli sobie coś dobrego zjeść. I zobaczmy, tym to właśnie sposobem spokojnego spacerku po tym właśnie pięknym naszym ośrodku leczniczo-uzdrowieńczym Epidauros Asklepiu.
Spaceru. Oj, oj, oj.
Trudno było wymówić. Asklepiu.
To się wytnie.
No właśnie, musimy to wyciąć. Zobaczcie, jakby mogło brakować stadionu. Jak to zawsze dla zabicia czasu, a wiadomo, że wtedy nie było telewizji, a więc tutaj byli leczeni.
Byli na świeżym powietrzu byli.
To było jak sanatorium nasze. Ludzie z różnymi przypadłościami oczywiście. Później odbywały się różne pewnie imprezy sportowe, zawody i żeby im umilić oczywiście czas, to sobie tutaj spędzali nad tym właśnie stadionem swój wolny czas, oglądając sportowców i sportowczynie.
A teraz, moi mili, zobaczmy, znajdujemy się tutaj. Oczywiście trwa renowacja. Najważniejsze miejsce tutaj w Epidauros. Tutaj jest właśnie sanktuarium Asklepiosa, co znaczy taki rodzaj hipnozy, który był wtedy właśnie, nazywano go właśnie Tolosem. Jak troszkę nie przekręcam tego słowa. Taki rodzaj hipnozy, którą właśnie pewnie wymyślił, stworzył Asklepios, najsłynniejszy lekarz tamtych czasów, uważany za jakiegoś boga uzdrowień. Tutaj miał właśnie swoje sanktuarium i tu wprowadzał w tym kręgu właśnie swoich pacjentów w taki stan hipnozy. I pewnie po tej hipnozie byli już uzdrowieni.
Troszkę to nieatrakcyjnie wygląda teraz, bo jest to całe tutaj zasłonięte. Trwa renowacja tego miejsca, ale to jest właśnie to samo najważniejsze sanktuarium Asklepiosa i tutaj odbywały się właśnie te hipnozy w tym sanktuarium. Zobaczmy tutaj na zdjęciu, jak właśnie wyglądał Folos, czyli właśnie to sanktuarium Asklepiosa. Przepiękne było na samym początku. Do naszych czasów przetrwały tylko takie właśnie pozostałości, a teraz to wszystko jest odrestaurowywane i miejmy nadzieję, że będzie tak samo wyglądało jak dawno, dawno temu za czasów Asklepiosa.
Muszę wyjść.
No i zobaczmy, tutaj pozostało jedno z takich trochę imitacja tego pomieszczenia, co prawda jest, belki są dorobione w naszych czasach, ale mniej więcej tak to wyglądało. Widzicie, tu są takie właśnie, jakby to nazwać, blaty, na których właśnie ci chorzy leżeli. No i oczywiście tam widać na rzeźbach, jak odbywało się leczenie poprzez różne masaże, wcieranie różnych olejków. I w tym miejscu 2000 lat temu byli właśnie leczeni ludzie. Zobaczcie sobie sami, jak to pięknie, że przetrwało to do naszych czasów i możemy zobaczyć pierwszą znaną ludzkości nam medycynę z tego miejsca.
Oj, działo się tu działo.
Oj, działo się, Wioletka mówi, działo się. Zobaczmy, tu są pozostałości pięknych zdobień. Wszystkie kiedyś kolumny naprawdę tak pieczołowicie były wyrzeźbione, zrobione. A my w tych obecnych czasach to niestety takie tylko proste klocki robimy. Nie staramy się aż tak bardzo, jak to wtedy było. I tutaj takie jedno z właśnie z pozostałych miejsc, gdzie byli ludzie leczeni. Tam, jak już wspominałem, właśnie jest to miejsce sanktuarium Asklepiosa. Tam on wprowadzał ludzi w taki stan właśnie hipnozy i byli uzdrawiani. A tutaj taką naturalną medycyną byli smarowani, leczeni. I co wam tu jeszcze powiedzieć? No nic, tak sobie chodzimy właśnie po tych starożytnych właśnie
W zabytkach.
zabytkach, wykopaliskach, świątyniach. Jak to zawsze bywa, Jak to zawsze bywa, można powiedzieć, że rozkoszujemy się tym miejscem. Ono jest piękne w historii. Naprawdę tu o tym by można opowiadać i opowiadać. Niekończące się legendy. No. A więc
A więc kończymy ten nasz kochany film.
kończymy tego vloga.
Nie wszystko zobaczyliśmy, może zostanie jeszcze na drugi raz. A jest.
No właśnie, zawsze, zawsze w takich pięknych miejscach to jest wiele niespodzianek, na które się nie natkniemy i zawsze jest do czego powracać.
Tak jest.
A więc jak będą wasze życzenia, abyśmy powrócili w to miejsce i jeszcze zajrzeli czy tu, czy tam, to czekamy na takie.
Piszcie, piszcie. Czekamy.
No właśnie. I co? Co pozostało? Żegnamy się z wami i do następnego vloga.
Dajemy całucha, serducha i pa.
Cześć. Pa. Do zobaczenia.
Pa, pa.